Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby.
Hej moi kochani, mam dzisiaj dla Was paczkę od Asi Shadow i strasznie się cieszę, że Asia zdecydowała się wysłać mi paczkę na mój PO Box. I no bo jesteś niesamowicie utalentowaną osobą i strasznie sympatyczną. Jej. Ja oglądam za każdym razem twoje filmiki, za każdym razem się śmieję. Nie z ciebie, bo naprawdę jesteś niesamowitą osobą, ale po prostu, bo no potrafisz tak rozbawić człowieka i tak poprawić mu humor i naprawdę to jest świetna cecha. No i bardzo się cieszę, że zdecydowałaś się wysłać mi paczkę. No i co? I możemy ją otworzyć. Co to tu jest? Ale ładna. Tutaj Asia pierwsze co wysłała to taki kartonik z takimi ślicznymi króliczkami. Dziękuję. Bardzo fajnie to wszystko razem wygląda tak kolorowo. <laughs> No i <clears throat> jak tu Asia mówi, że najpierw list, to zacznijmy od listu. Tutaj jeszcze widzę kopertę. Tak, Asia wysłała mi kopertę, zakryję adres, ale bardzo fajnie, że Asia napisała już swój adres i już przykleiła znaczek, wtedy nic nie pogubię. I mogę od razu Ci wysłać list, więc na pewno to zrobię.
A więc Asia powiedziała, że mogę przeczytać na nagraniu, więc możemy przeczytać. Witaj, L' abeille, masz bardzo ładne wyroby, niektóre są wyjątkowo przeurocze. Jej, dziękuję! Jak babeczki. Nie wiem dlaczego, ale zazwyczaj oglądam filmiki na czyimś kanale, który jest związany z modeliną i zastanawiam się, czy zasubskrybować ten kanał, to sprawdzam najpierw, czy ta osoba robi ładne babeczki. <laughs> Nie zawsze, ale czasem tak mi się zdarza. <laughs> Fajnie. O czym to ja? A tak, urocze babeczki. Haha, jak zwykle odbiegam od tematu. No, jak mówiłam, Asia jest niesamowicie zabawną i no po prostu świetną osobą. Bardzo spodobały mi się też gwiazdki oraz rozgwiazdy, które wyglądały jak zwykłe gwiazdy z kolorową posypką. A, faktycznie, jak teraz popatrzę, jaki śliczny rysunek! Wow, śliczne! Urocze, urocze, urocze. No i Resin Charms. Piszę o nich ponownie, bo naprawdę jesteś pierwszą modelinową youtuberką, którą znam, która robi także charmsy z resinu. Są cudowne. Dziękuję, ale no nie są idealne, ale może kiedyś. W związku z tym przesyłam Ci kilka naklejek, które z pewnością nadadzą się właśnie do resinu, w tym kilka naklejek z Sanixu. Ojej, kocham Sanex i z Rilakkuma, super, dziękuję, Hasiu. No nie mogę się doczekać, aż otworzę tą paczuszkę. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. Dodatkowo przesyłam taśmę ozdobną, papierowe gwiazdki zrobione przeze mnie, kilka koralików i ozdób oraz kilka innych rzeczy, a także moje wyroby. Ale Jezu, nie mogę się doczekać, aż otworzę, bo Asi wyroby są śliczne. W środku znajduje się też koperta z moim adresem i znaczką widziałam, żebyś mogła mi odpisać i ewentualnie wysłać jakiś swój wyrób. Oczywiście, że Ci wyślę, Asiu. No, że pozdrawiam serdecznie, Asia Shadow, pozdrawiam Cię także cieplutko i
Dziękuję Ci za taki miły list i Twoje wyroby także są śliczne. Uwielbiam oglądać Twoje filmiki, Asiu. No to pierwsze tutaj, co Asia wysłała, to są takie naklejki. Takie śliczne rybki. Takie trochę jak z Nemo. <laughs> Dobra, i teraz przejdźmy do tej strasznie ładnie zapakowanej paczuszki z taką taśmą. Ile tu jest rzeczy, wow! Asiu, ile ty tego wysłałaś? Ja cię... Pokażę tutaj tak po kilka rzeczy, żeby nie tracić dużo czasu. Tutaj takie pierw paczuszki kolorowych koralików, śliczne są. Takie tutaj rozgwiazdy są, jakieś muszelki. O, śliczny jest ten konik morski, naprawdę, wow. Śliczniusi. Tutaj takie koraliki i takie. Wow, pełno tego wysłałaś, Asia, nie musiałaś naprawdę tak dużo wysyłać. A tutaj są te takie gwiazdki, to jest takie Lucky Stars, coś takiego. I je się robi z papieru. O, ale się narobiłaś, Asiu, przy nich. Ile ich jest? To jeszcze nie wysypałam wszystkich. Ale śliczne. No, gdzieś sobie je dam, żeby mi na ozdobę były. Gdzieś wykombinuję, gdzie je tutaj wsypać. A tutaj kolejne! Wow, Asiu, tyle tych gwiazdek, nie musiałaś tak dużo, wow! Śliczne. Tutaj taką taśmę ozdobną Asia mi wysłała, za którą Ci bardzo dziękuję. Na pewno mi się przyda, więc dziękuję Ci za nią. A tutaj takie jakieś kabaszony, coś takiego. Takie ładne, ozdobne. Tutaj niektóre są takie błyszczące. W sumie wszystkie są błyszczące, źle to nazwałam, ale niektóre są z takiego drewienka, a niektóre tutaj z takiego plastiku, które no na pewno mi się przydadzą. Jeszcze nie wiem do czego, ale myślę, że coś wykombinuję, więc dziękuję Ci za nie. Tutaj kolejna paczuszka takich koralików, tym razem takie mniejsze i niebieskie. Śliczne kolorki, naprawdę. Bardzo ładne. O, Asiu! O, No nie wierzę! Asia wysłała mi taką foremkę, którą z wielką, ale to wielką chęcią wykorzystam do żywicy. Dziękuję Ci, Asiu, wow! Bo ja takich foremek mam mało. Jest świetna, takie ładne serduszko. Dziękuję Ci za nią. Gdzieś Ty to kupiła, Asiu? <laughs> Wow, śliczne. Tutaj widzę naklejki, to zostawię je na koniec. Tutaj też wyroby od Asi na koniec, ale tutaj jeszcze są takie śliczne, kolorowe rybki, które ja się chyba tak wyciska takim do cięcia papieru. Nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> O, ale śliczne, no. Będę miała do na przykład ozdabiania listów czy czegoś. Dziękuję. Tutaj jeszcze pełno półfabrykatów, za które Ci strasznie dziękuję, bo półfabrykatów mam mało. Szczególnie tych złotych, których nie mam w ogóle, więc z wielką chęcią je wykorzystam. Wow, tyle mi tego wysłałaś. Śliczne. No i tutaj jeszcze są takie zaciski jakby do... nie wiem, jak to nazwać, do bransoletek. Więc z wielką chęcią zrobię parę bransoletek. Dziękuję. I tutaj coś, czego mam najmniej, czyli takich zatyczek do telefonu i takich w sumie też zawieszek do telefonu, za które strasznie Ci dziękuję, bo no przydadzą się na pewno. <laughs> Tutaj jeszcze piszę, że delikatnie w środku znajduje się niespodzianka, więc otwórzmy to delikatnie. Wow, to jest podstawa do babeczki, ale delikatna, śliczna, taki papierek jakby do babeczki. Jeju, z wielką chęcią go wykorzystam. Świetny, bardzo ładny ma kolor. I takie tutaj do mieszania likwidu, takie podstawki, za które też Ci dziękuję, bo na pewno mi się przydadzą. One chyba są na soczewki, jak się nie mylę, ale nie wiem. Nie chcę zgadywać. Tutaj jeszcze Asia wysłała mi pełno takich naklejek do wyrobów z żywicy, więc się strasznie cieszę i dziękuję Ci za nie bardzo, bo no na pewno się przydadzą.
Niech ja to tylko wyciągnę i zaraz Wam pokażę. Jakich jest dużo. Wow, Asiu, nie musiałaś tak dużo wysyłać. Wow! Pierwsze są to takie koraliki, w sumie nie wiem, jak to znowu się nazywa, ale takie ładne, kolorowe, takie złote, takie błyszczące, które na pewno przydadzą mi się do wyrobów z żywicy. I tutaj pełno naklejek. Niech ja je tylko wezmę na rękę. Tutaj takie śliczne sówki i motylki.
Tutaj takie serduszko i kwadracik. Taka śliczna myszka! Wow, ale ładna! Wow, Rilakkuma! Tak, to jest to, co Asia wspomniała w liściku. Takie z Rilakkumy. No na pewno je wykorzystam. Jejcie, śliczne. Co tu jeszcze mamy? Takie radyjko. Nie, to jest kaseta, sorry. Kaseta. Tutaj jeszcze taką Ojej, poleciała sówka. <laughs> Taką sówkę śliczną. Takiego fajnego stworka, ale ładny. Co tutaj jeszcze mamy? Taki śliczny słonik. I takie tutaj kolejne dwie kasety. I ostatnie, taka kolejna sówka śliczna. Dziękuję Ci, Asiu, za to. No i przejdźmy do ostatniej rzeczy, na którą chyba najbardziej czekam, czyli na wyroby od Asi. Asia robi świetne wyroby, więc niech ja je tylko wyciągnę. I już zaraz Wam pokażę.
Pierwszą rzeczą jest tutaj taki śliczny wyrób z żywicy od Asi. Znaczy z żywicy, co ja mówię. Wygląda jak z żywicy, ale to jest z ciepłego kleju, więc Asia bardzo świetnie to wymyśliła. To jest ciepły klej i w nim jest też naklejka, czyli strasznie podobny do wyrobu z żywicy i to jest świetnym moim zdaniem pomysłem. Jest naprawdę śliczne. Tutaj taką fiolkę. To jest taka w sumie charms fiolka i w środku jest taki brokat i coś tam jeszcze, w sumie nie wiem, co tam jest w środku, ale bardzo fajny efekt. Kolejną rzeczą jest taka śliczna muszelka, ale świetny pomysł. Wow, niesamowita. To jest chyba Asia zrobiła foremkę z muszelki, odbiła i potem zrobiła z niej taki wyrób z żywicy, świetny, z żywicy, co ja gadam, z modeliny, świetny pomysł. I to jest taka zawieszka do telefonu albo do czegoś innego. I tutaj ostatnią rzeczą jest taka przecudowna chmurka, która się tak dynda i jest świetna. Również świetny pomysł, ale z tym było pracy, bo to takie malutkie jest. Śliczne. Asiu, masz ogromny talent. I to już wszystkie rzeczy, które wysłała mi Asia. Asiu, strasznie Ci dziękuję, że tyle tego wysłałaś. Naprawdę nie musiałaś tak dużo wysyłać, ale no te rzeczy, które wysłałaś, to takie przemyślane i w ogóle takie śliczne i na pewno mi się przydadzą. I no super paczka, dziękuję Ci, że no strasznie mi poprawiłaś humor. W ogóle się już powtarzam, ale jesteś niesamowitą osobą, no i super lepisz, no. Przecudnie.
Dziękuję jeszcze raz i oczywiście wszystkie linki do Asi będą w opisie. Jeśli nie znacie jej kanału, to oczywiście miejcie pewność, że go sprawdzicie, bo Asia no naprawdę na to zasługuje. Chociaż myślę, że ją znacie, bo Asia ma bardzo dużo subskrypcji, ale naprawdę jej się należy. No i dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. Pa, pa!